Nowy dzień, tym razem śniadanko w hotelu Toyoko Inn. Czarna herbata oolong. Mamy tutaj sałatkę, sałatkę malinową, takoyaki, czyli ośmiorniczka w takiej kuleczce z ciasta. No i jest też oczywiście zupa miso. Żegnam Gosię, ponieważ wyruszam na misję zdobycia auta. Autko wypożyczone, poszło gładko, pan bardzo miły, wszyscy bardzo mili zresztą. Jest automat, jest karta ETC, no i ruch lewostronny. A wypożyczenie karty ETC, czyli takiej, żeby można było autostradami jeździć i nie płacić na bramkach, tylko automatycznie płatności, kosztuje 220 jenów za dzień, takie wypożyczenie tej karty. Później przy oddaniu auta po prostu jeszcze zapłacimy za autostradę, już oddając tą kartę do wypożyczalni.
Otóż jedziemy sobie wspaniałą dróżką. Kuba ją tutaj elegancko prowadzi. Też sobie elegancko siedzę. Wodę japońską.
Wjeżdżamy teraz pod górę Yoshino.
Tak.
Jesteśmy na wysokości teraz około 650 metrów i cały czas pniemy się do góry. A naszym celem jest cmentarz Okunoin, jeden z najstarszych w Japonii.
Zaczyna się niestety, ale sporo śniegu.
Udało się sprawnie zaparkować, ale trzeba się ubrać, bo tu jest tylko 10 stopni. Jesteśmy już jednak w końcu dość wysoko.
No, chociaż cieplutko.
Dobrze, że mamy generalnie ciepły weekend, bo w Osace jakieś 21-22 stopnie. Fantastyczna informacja jest taka, że ten parking jest bezpłatny. I to nawet mimo tego, że tutaj pracuje dwóch albo trzech w zasadzie panów, którzy są strasznie pomocni. Ci ludzie po lewej stronie moczą sobie, to jest takie przelewanie, raz się nalewa i tyle. To jest oczywiście ich religia, więc nie będziemy tego robić, ale tylko pokażemy, jak wygląda ta cała ceremonia. Nalać trochę na rączkę. Niektórzy jeszcze tą wodę biorą do ust i wypluwają. Cmentarz jest strasznie rozległy. Znajduje się tu aż ponad 200 tysięcy nagrobków. No tutaj to chyba jest przyszły nagrobek Elona Muska, bo jest rakieta. Niektóre nagrobki strasznie fikuśne. A tutaj jakieś w ogóle z trawą na wierzchu. Wydaje się, że tutaj po prostu niektóre nagrobki jakby są albo sponsorowane, albo po prostu własnością jakichś firm. Jest śnieg, więc muszą być też sanki. A to wyglądają na jakichś ludzi pracy. Chyba pracownicy firmy Nissan, taki może hołd dla nich. No, w Japonii się bardzo ceni pracowitość. Nie brakuje też motywów zwierzęcych.
Kiciuś, kiciuś, no.
Niektóre takie potężne, że to chyba musi fortunę kosztować. Taka pośmiertna hawira. A tu jakby kawiarnia. UCC. Mnóstwo jest takich bardzo starych, zamszonych nagrobków, no ale historia tego miejsca sięga aż 819 roku. 1200 lat historii tu jest. Jak widać, można tu też przyjść z pieskiem. Tutaj też idzie jedna Shibuina.
No, jest chłodno, więc nie dziwota, że dzieciaczki są poubierane. Tutaj już docieramy do sklepiku z pamiątkami w takim miejscu. Można tu kupić amulety, talizmany, religijne artefakty, książki. I można płacić kartą.
Can I touch?
Yes, yes, yes.
Thank you.
大吉ですって。
O, dudki. <laughs>
<laughs> O, są w czapeczkach. Zapytacie, co oznaczają te czerwone śliniaczki? Otóż zarówno takie śliniaczki, jak i czapeczki czerwone to jest taki sposób ichniejszy w tej religii na odstraszenie złych duchów. Potężne drzewa. Trafiliśmy do takiej uroczej kawiarni. Malutkiej, ale bardzo fajnej. Gosia sobie wzięła curry z ryżem japońskie, a ja pancake'i. Sok z cytryny na ciepło. Kwaśniutnie.
Okropny. Droga jest bardzo taka nieciekawa, bo jest troszkę oblodzona śniegu, no i przede wszystkim jest wąska i no nie ma w zasadzie żadnych zatoczek, więc większość drogi mieliśmy szczęście.
Za 200 metrów skręć w lewo.
O tak. I no nie jechało żadne auto, teraz jechało, dało się wyminąć. Ale tutaj przepaści są ogromne.
Teraz Gosia prowadzi. Nadal dróżka jest piękna. Jak ją oceniasz, Gosia, i prowadzenie?
Bardzo autko wygodne. Już się nauczyłam. Tylko cały czas powtarzamy sobie po lewej stronie, po lewej stronie, prawa strona nie istnieje do jazdy.
Dotarliśmy. Jest tutaj ta świątynia i za nią jest wodospad Nachi Falls. A tu jest czapeczka. Czapeczka.
Piękny wodospad. Robi się.
No tak złowrogo.
No.
Tak dziwnie, tak.
Wiatr się wzmógł. Jesteśmy już późno, bo jest już tuż przed zachodem, więc tutaj już nie ma ludzi prawie.
A niezależnie jaki duchowny, patrz, jakie zawsze ma auto.
No Lexus.
Lexus.
Natomiast my idziemy w poszukiwaniu 850-letniego dębu, przez który da się przejść.
Wow. A wiesz, się wchodzi i wychodzi innym człowiekiem?
No, tak czuję właśnie. Gosia zniknęła w odmętach drzewa.
Super jest w środku. Jak w drzewie.
Jest Gosia! Idziemy w dąb. O, o. Nie wiem, czy się tu zmieszczę z plecakiem.
Oj.
Wow. Niesamowite. Ale wydrążone. Tutaj jakaś blacha. Może się, nie wiem, sączyła na przykład żywica i kapała ludziom na głowę. Niesamowite, no ale drzewo jeszcze żyje. Idziemy do góry. Widzę światełko w tunelu. <laughs>
Jak wrażenia?
Świetne przeżycie. Było to coś ekscytującego.
No. Czy czujesz się teraz inaczej?
No. Nieźle. Potężne. Kot siedzi na mega stromiźnie. Teraz czas wyznań. Mnie coś męczy. Na żołądku chyba. Gosia znowu.
Spadł mi cukier, bo za dużo białego pożywienia i muszę coś zjeść, bo ręce mi dygoczą.
No. Także Gosia za lekki posiłek, a ja za ciężki. Na razie tak to wygląda. Wszystko tutaj jest takie bardzo poukładane. Równiutkie. A tu, pomiędzy innymi rybami, jest również złota rybka. Wygląda na to, że jest to jedyna złota rybka w tym stawie. Mnisi tutaj pracują przy jakichś księgach, jakichś papierach. No, ale niesamowite jest to, że byliśmy tutaj sami, także warto przyjeżdżać czasem późno, żeby przeżyć coś naprawdę prywatności. Jestem uratowany dzięki automatowi. Udało się kupić kolkę. A jesteśmy już bliziutko naszego noclegu. Jest po japońsku. Tradycyjny japoński ryokan. Tatami na podłodze. Papierowe drzwi. No ale jest też sypialnia western style. Bo nie byliśmy pewni, czy jesteśmy w stanie spać na takich materacach, futonach.
Jest tu super! Mamy w ogóle swoich troszkę pysznych rzeczy, ale okazało się, że dostaliśmy takie smakołyki jak na powitanie.
Proszę.
Pyszne, świeże, pieczone takie rogaliki. Wyobrażam sobie, że to taka pani w kimono piekła, taka starsza. I takie sweetaśne rzeczy.
Ojejku.
Sweetie misie, sweetie małe hamburgerki i małe sweetie cukiereczki.